Krążą szepty o buncie. Odpowiadam za prawo i porządek. Przez niego pospólstwo dojrzało nadzieję. Jedna rzecz trzyma go u władzy. Pieniądze. Ukradniemy je. Tak to miało wyglądać? No tak. Mówią, że kradnę bogatym i rozdaję biednym, ale gdy bogaty okrada was, to kto jest złodziejem?
Robin Hood. Początek. Tylko w Canal Plus. Szpieg, który mnie rzucił. Tylko w Canal Plus.
Chyba żartujesz, to dla mnie jest, tak?
Dla ciebie.
Taka córka to skarb.
Zwiać z domu potrafi byle leszcz. Zrobimy coś mocniejszego.
Zaginęła wam dziewczyna. A pomyśl pan, co by się z wami stało, gdyby zaginęła kolejna? Myśli pan, że nie jestem do tego zdolny?
Dlaczego mi nie powiedziałeś?
O czym?
Że byliście parą.
Czy ty myślisz, że nie widzę, jak kłamiesz? Telefon.
Mam coś dla pana.
Oh fuck. Ty się uparłaś, żeby pojechać do tego pieprzonego żmijowiska. To jest twoja wina.
Nie masz prawa tak do mnie mówić.
Krążą szepty o buncie. Odpowiadam za prawo i porządek. Przez niego pospólstwo dojrzało nadzieję. Jedna rzecz trzyma go u władzy. Pieniądze. Ukradniemy je. Tak to miało wyglądać? No tak. Mówią, że kradnę bogatym i rozdaję biednym, ale gdy bogaty okrada was, to kto jest złodziejem?
Robin Hood. Początek. Tylko w Canal Plus.
Czekałem na ten moment przez całe życie. Nie dał mi wyboru. piętnaście lat? Nie musisz przyjmować ugody. Raczej tego nie przeżyję. Kojarzysz Johna Rothsteina? Został wczoraj zamordowany.
mister Mercedes. Tylko w Canal Plus i Canal Plus cztery K.
Lijewski, co za asysta! Dujszebajew do szóstego metra i Cupara bez rad. Karacic!
Pogadajmy o Drew Thayerze. Jest twoim chłopakiem. Zerwaliśmy, a co, ma kłopoty? Drew był w C I A. Proszę? Zginie wielu ludzi, jeśli to nie trafi w odpowiednie ręce. Umrzeć i nic nie widzieć, czy wykitować, zaliczywszy Europę? Nie ma innych opcji? Czy kiedykolwiek czułaś, że żyłaś na maksa? Boże!
Szpieg, który mnie rzucił. Tylko w Canal Plus.
Program z napisami dla niedosłyszących oraz audiodeskrypcją.